Zabraliśmy ich w regiony górskie, żeby mogli to skonfrontować ze swoimi warunkami terenowymi. W kilka nadleśnictw, między innymi do Szklarskiej Poręby, do Ujsoł, do Rud Raciborskich, gdzie oglądali nowoczesną szkółkę kontenerową. Zapoznali się również z problemami nielegalnego pozyskania drewna i ochroną przed tym pozyskaniem. To było z kolei na Kielecczyźnie, gdzie w Polsce ta tradycja akurat na Kielecczyźnie jest bardzo bogata, jeśli chodzi o kradzież drewna. Cały czas ta pani pośrodku to jest nasz tłumacz. Korzystaliśmy z pomocy tłumacza na wszystkich etapach oczywiście, żeby tłumaczone to wszystko było na język gruziński. Na początku było z tym trochę problemów, ponieważ wszyscy tłumacze, jakich znamy, oni znakomicie mówili po polsku, po gruzińsku, niemniej jednak terminologia leśna jest taka dość hermetyczna i tu trzeba było trochę pracy włożyć, żeby można było właściwie te informacje przekazywać. No i trzecim etapem po tych dwóch pierwszych to było szkolenie dla pracowników gruzińskiego sektora leśnego. To było w Tbilisi. Te wszystkie wykłady, które tam robiliśmy, zostały przetłumaczone na język gruziński. Został wydany konspekt, który dostaną wszyscy uczestnicy szkoleń, a poza tym jeszcze trafią te konspekty do wszystkich biur regionalnych. No, wykłady dotyczyły przede wszystkim funkcjonowania leśnictwa w Polsce, ale również możliwości przeniesienia niektórych rozwiązań na grunt gruziński. To były wykłady z specjalności leśnych, takich typowo technicznych, jak hodowla lasu, jak użytkowanie, ekonomika leśna również i inwentaryzacja lasu. W szkoleniu wzięło udział około 40 paru osób i 5 osób ze strony polskiej, jeśli chodzi ze strony szkolących. Poza tym w czasie trwania tego projektu spędziłem około 2 miesięcy w Gruzji, gdzie zostałem poproszony przez MSZ, żeby napisać projekt szkoleń dla sektora leśnego właśnie na tym średnim poziomie, który tam bardzo brakuje. Tak jak mówiłem, po wyjeździe specjalistów, wielu specjalistów do Rosji, często tam ludzie są zatrudniani z przypadku, nie mający żadnej wiedzy leśnej. I to wyraźnie pracownicy Departamentu Leśnictwa Gruzińskiego wskazywali na potrzebę prowadzenia takiej edukacji. Poza tym z tych wszystkich rozmów, które odbyłem w tym czasie, z takiej orientacji mniej lub bardziej dokładnej, jak to się w różnych regionach kształtuje, no widzimy, że w przyszłości, jeśli chodzi o ochronę środowiska i o i o leśnictwo. Na pewno wskazane będzie kierowanie programów pomocowych, pieniędzy z programów pomocowych na takie właśnie kierunki jak doradztwo dalsze przy reorganizacji leśnictwa w Gruzji, na szkolenie kadry, na wyposażenie. Te zdjęcia po prawej stronie to jest wyposażenie szkoły leśnej technicznej w Gruzji. No, szkoła z początku XX wieku, ławki chyba też, a podręczniki i środki, znaczy pomoce naukowe z lat 50., 60. Także tam w zasadzie potrzebna jest taka praca u podstaw, żeby napisać na nowo podręczniki. To muszą oczywiście robić specjaliści, którzy wykładają na wydziałach leśnych. Być może będzie wymagało też wywiezienia nauczycieli do Polski albo przeszkolenie ich tam na miejscu, żeby już w jakiś taki może bardziej nowoczesny sposób, opierając się na nowocześniejszych, na już zdobyczach wiedzy, te szkolenia prowadzili. Już. Myślę, że też takim dobrym kierunkiem będzie w przyszłości wsparcie merytoryczne przy opracowywaniu planów urządzania lasów. To jest ta właśnie inwentaryzacja, która jest podstawą do prawidłowego funkcjonowania gospodarki leśnej w każdym regionie. Edukacja nieformalna, myślę tu o edukacji młodzieży, dzieci, bowiem poszanowanie środowiska w tej chwili w Gruzji, jak zauważyłem, jest na dość niskim poziomie, poczynając od śmiecenia na każdym kroku, a kończąc na właśnie nielegalnym pozyskaniu drewna. Promocja leśnictwa Gruzji, tak jak mówiłem, żeby ten rynek drzewny trochę rozruszać, to jest też podstawa funkcjonowania prawidłowego gospodarki leśnej i opłacalności, jak również wspieranie lokalnych programów zalesień, ponieważ często, zwłaszcza w okolicach miast, na przykład tak jak w Tbilisi, wiele obszarów zostało wylesionych z powodu ubóstwa, braku paliwa, opału. Po prostu ludzie wylesili, dokonała się potworna erozja gleby i te osady często były, czy miasta, zasypywane przez zsuwające się lawiny błotne. No i ten pierwszy projekt nasz w Gruzji to dla mnie osobiście był bardzo dużą przygodą, mam nadzieję, że z pożytkiem również dla tego kraju. No, ponieważ poza wszystkim zobaczyliśmy też mnóstwo pięknych, naprawdę pięknych krajobrazów. Dla przyrodnika to było niesamowite przeżycie. Dziękuję. Jeśli są pytania, to bardzo proszę.